Widzicie kamery z przodu. Z przodu między oczami, z przodu między oczami miała kamery, więc jeszcze raz puścić, żebyście dokładnie widzieli. To jest dron imitujący insekta. Także tak to wygląda. Do złudzenia przypomina to jakąś grubą muchę, a widzimy z przodu te kamery. W Polsce koleżanka powiedziała, że poszła na gminę, bo w domu takie cudo zobaczyła i poszła na gminę, i bo ta mucha cały czas do niej przylatywała. Wiesz co, i na gminie powiedzieli, tak, my mamy taką, takiego, my mamy dwa takie drony. Jeden, jedną małą, jedną dużą. A ta duża to na plaży tak uderzyła jej dziecko, że guza jej nabiła. Le, le, ale to była taka, taka większa, ona jak taka ważka była i leciała i zderzyła się z nią, guza jej nabiła i ona powiedziała, co wy robicie, ja bym mogła od was odszkodowanie. Ona mówi, tak, my niekiedy latamy na, na plaży i robimy zdjęcia, film, robimy monitoring. Teraz y, jesteśmy w tym czasie, gdzie miasta są monitorowane i tak dalej. Czyli całkiem oficjalnie. Ludziom to się nie mieści w głowie, że latają muchy, a to mogą być drony. I przede wszystkim e, powiedziała, e, chciała e, tego przybysza gazetą zawalić, wiesz, tak jak e, na muchy się poluje. Powiedziała, ona tak zwinna jest, nie można jej było gazetą dopaść. Wyobrażasz to sobie? Trzy razy szybsza niż normalna mucha. No.
Ciekawe.
No, takie coś. No to e, powiedzmy może jeszcze, e, Krystian, e,